Uważajcie na skrót, pierwsze tempo i wiesz.
A w skrócie co robimy szybko, bo nie było mnie.
Na kwadrat idź i drzwiami wyjdziecie.
Będziemy...
Dobra, dobra.
Ja dam smoka i palaka na kurnik po czasie.
Tak.
Najpierw dam smoka, potem palaka.
Walk już?
Tam możecie łok już grać.
Chodź, chodź do drzwi do mnie.
Mamy przez drzwi wychodzić?
Tak, tak.
Dobra, chodzę.
Miniwa będziesz pierwszy wchodził.
Daję smoka.
Ready?
Daję palaka.
No.
Palak nietrafiony, na kurnik może być, niestety.
Chodźmy.
Prawo.
Super.
Góra,
Na gnieździe.
góra, góra.
Rampy nie ma.
Plantuję.
Leży.
No i gniazdo i...
Jeszcze jeden gniazdo.
Trzeba może być. Trzeba trzyma na
Po
Ja
Po głowie.
głowie jest.
wchodzę od Venta,
Chowaj się już.
Trzeba leży.
od mida zaraz wejdę.
Ja patrzę gniazdo.
Trzeba ubiłem. Trzeba nie ma. Chodź, Wolwer, do nas już, chodź. Kurnik jest chyba, czy nie?
Dobra, dobra.
Kurnik, kurnik, kurnik.
No to zrobiłam.
Kurnik, ostatni.
Paka gdzie? Paka gdzie?
Standard. Z tamtej strony.
Tamtej strony.
Drzwi. Czas, czas.
Ładnie, ładnie.
Ładnie, ładnie.
Na CSGO Skins możesz otwierać różnorodne skrzynie, toczyć bitwy z innymi graczami, a dzięki funkcji Exchanger wymieniać przedmioty na ładniejsze. Na stronie znajdziesz codzienną darmową skrzynię oraz częste eventy, dzięki którym masz szansę zyskać epickie skiny. Kodem CEESIK darmowe 2.10 zł oraz plus 10% do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Oni grają chyba w pół.
Tak. Dobra, rampa. Więcej, więcej rampa.
Jeszcze rampa jeden.
Super, idę do was.
Kurnik?
Jeszcze jeden kurnik.
Idę z tobą. Dobrze.
Nice. Kałacha masz, Polwar. Jadą, jadą rampę.
Jedzie coś ty.
Skrót.
Dawać ich. Dębimy, dębimy.
Głowy sobie walimy.
Ja pierdzielę.
Nice.
Ale dobrze, dobrze.
No tutaj chyba sobie więcej damage'u zadaliśmy niż oni nam,
A ja nie wiedziałem, że
No.
tak naprawdę.
jest Friendly Fire w poprzedniej rundzie komuś heada wywaliłem też od nas.
Ej, oni dwie rundy z rzędu forsowali?
Tak, i skracają nas.
No, no.
Ktoś zajął smoka. No i dupa. A nie, dobra, mam. Ja pierdzielę, ale jajco.
Outside leży jeden.
Nice.
Ja tu nic nie widzę ogólnie na rampie.
Schodzimy dół, schodzimy.
On mimo jest na dole.
Ja zostanę u góry.
Palę ciemnie jakoś.
Jest, jest, jest.
Leży. Na moje długie. Ja w długi.
Musisz zejść.
Ja puściłam pakę.
Paka jest na rampie.
Paka leży.
Go.
Rampę będzie schodził.
Musimy wrócić po pakę.
Za BS-em jest.
Leży.
I jeden rampa będzie.
Z Venta.
Wenty leżą. Od rampy raczej.
I rampa.
To VP paka. Rampa wychodzi.
Nice, ładnie.
Ja garaż wchodzę, wiesz? Zaraz.
Palę za niebieską.
Nie widzę. Garaż, garaż finy stoi.
Lewo?
Prawo, prawo.
Leży.
Super.
Ładnie.
Mi nie musisz drzwi patrzeć. Możesz ustawić się tak, żeby tylko kurnik, bo drzwi będziesz słyszał, nie? Daj flesza i idź na kwadrat.
O, tam za smokiem jest, Pago.
Łokuj.
A.
Feniks.
Dwóch outside macie.
No. Jest na rampie. Super.
Idą do lufa.
Jeden na dole jest na pewno, spodziewajcie się.
Smoke na krótkie.
Dobrze. Musi tu być jeden, bo Pago zabija swoje. To jest krótkie, krótkie otworzył.
Krótkie.
Za besem wyszedł. Za besem.
Za BS-em wiesz.
NT, NT, NT.
NT.
Cały czas nam biegają.
Mhm. Idźcie po tą rampę jeszcze raz. Będziemy i tak tam wchodzić.
Na razie smoka mamy jeszcze.
Ja szukam fraga, Paweł.
No, no, idźcie już do nich. Ja rozbijam drzwi, smokuję przybo i wchodzicie wtedy rampę.
Heaven. Trafiłem.
Gotowi?
No.
No to go, fleszek go. No i wjeżdżamy.
Przebo leży jeden.
Tu śmiało.
Jest jeden u góry, nad rampą.
Jeden w Feniksie już.
Sprawdźmy BS.
Ja od Feniksa wchodzę.
Długie, grube, grube drzwi.
Leży.
Tak, zabierz go?
Lat na krótkie.
Ja w Feniksie.
Od rampy.
Pomagam już. Lewo rampa czy prawo?
Lewo, lewo.
Lewo, lewo.
Jeden rampa.
Leży.
Dwóch, jeszcze jeden.
Jeszcze jedna rampa.
Blisko, blisko, małe rondo. Nice. Weź
AWP,
Brawo!
AWP z długich, AWP z długich.
AWP, grube drzwi.
Długie, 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 długie. Lewo, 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 lewo,
Lewo, lewo.
Lewo, lewo, lewo.
lewo, lewo. O, masz.
Aj.
Aj!
Ale tu jest strasznie krótki ten czas po rundzie.
Długie, krótkie.
Strasznie.
A.
Dajcie kałacha, daj mi nie kałacha.
No, ale...
Ja lecę za czerwo plus W.
Chyba proszę pod...
Blisko. Przebija, przebija smoka wam. Raczej jest blisko. Nie, niebieskie leży. Oj, sorry. Może być jeszcze blisko. Za czerwoną gdzieś. Smoku. Uważajcie.
Idę rampę.
Długie zajmuje. W ciemni się ustaw.
Ja się może skitram tu, co? To jest ciemno, tak?
On jest na heavenie, pod heavenem gdzieś. No w ciemnia tam jest, no.
Zbij to lekko.
Rampa, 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 na wyjściu.
Gdzie mi lodówkę rzucisz?
Dwóch tam jest raczej.
Ta, dwóch chyba od rampy.
Leży.
Jeszcze raczej był.
Od rampy na stówkę.
Kurde, myślałem, że coś patrzył.
W rampie mnie zabił.
Padły.
Tata. Możemy uciekać.
No, zajebi. Dwór nejdy.
Nejdy mid chyba.
Dwór nejdy, ta. Patrzę ten dojazd.
Rampę do mnie.
Dojazd, dojazd jest dworu. Jeszcze jeden dwór był.
Leży rampa. Pod heavenem pikuję.
Idę rampę.
Skąd się pocić?
Pod heavenem masz, nie Ursyna, wceluj się.
Idę do was. Dobrze.
Jest tam, no. Na kwadracie jest.
Daj jeszcze najda. O.
Brawo.
Nice.
Paweł flashuję, uważaj.
Za niebieską.
Palili mnie.
Masz pakę, no czy na wyrzut.
Leży. Jeszcze jeden.
Garaż leży.
Leży.
Super. <laughs> Kurwa, skoczna małpa Mateusz. Wracamy na kwadrat, chodźcie razem. Pchamy, leć, leć, leć,
Nie widzę nic.
Biegnij, biegnij.
leć, leć, leć.
Śmiało, śmiało.
Miało. Super, go dół, go dół, go dół.
Git.
Rotacja spalona na razie. Go dół. Może być na dole. Ja zajmuję długie, uważajcie ciemnie. Smoki jak macie gdzieś też, proszę rzucać.
O, z rampy ktoś
Super.
Ta leży.
rzuca nejda.
To raczej rampa ostatni może być. Bo tutaj wenty czysto i krótkie.
Chodźmy tą rampę znowu. Oj, testri. Na rampie, na dole. A mi dał.
Mhm. Garażu. Finy prawo garaż gra. Wraca pod heaven, wraca pod heaven.
Brawo. Kurnik jeden. Pod heavenem będzie mi chyba.
Jeszcze jeden pod heavenem.
Brawo. Chodźcie dół, chodźcie dół.
Czy nie będzie?
Dawaj, dawaj, Nejda.
Nasze to nasze?
Tak.
Na co paka?
Weszły ich.
Na BS-a.
Dwóch rampa, dwóch rampa.
Dwóch prawo rampa.
Okej.
Plant jest na krótkie.
Ale zjebałem.
Trzech chyba.
Aj, nice try. Nie mają defa, może nie mają defa, ty.
Ja zjebałem.
Nie mają, nie mają.
Nikt nie złapał, nikt nie złapał tego
Siana mogli nie mieć. Tak, tak.
Nie, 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 nie mają.
chyba.
Chyba defa nie ma.
Ja się tego, kurde, tego Polaka wystraszyłem. No.
Smokuję. Rozbij tylko.
My wenty lecimy?
Kurnikiem.
Nie. Góra, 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 go, go, go.
Kurnikiem.
No, to mówię.
Ja biegnę drzwiami.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Tas, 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 tas. Na górze, nice, super. Przebo, przebo, wybieg, przebo. Super.
Standard kładę. Patrz wyjście. Wyszedł przez smołę.
O kurwa.
Main.
Aj, aj, aj.
Jebany Pongowski, no.
No wyszedł przez smoka, co za...
Był kurnik.
Tylko.
Wszystko spalili.
Fleszuję pod heaven raz.
Macie flasha pod heaven dać jeszcze?
Nie
Da, tak,
Daj.
mam.
koluj, koluj, poszedł.
Daj.
Pikujmy razem, dawaj. Garaż. Sorry, Paweł.
Nice. Plus, plus.
Skraca kurnik?
Brawo!
Wino!
Leży Pago.
I to Dino.
Ja w garażu.
Nice. To jeden jest rampa.
Ja pod heaven idę. Może się górę zamkniemy zaraz. Podchodźcie. Jest tas. Leży.
Leżę.
Czysto. Ten jak zaskoczył. Tak. Kurnika nie wyszedł.
Drzwi, drzwi chyba.
Dzwoni mi na telefon i na Steamie.
Nie, przed kurnikiem stoi.
No stoi, za smokiem. Drzwi otworzę.
Ale dupie to.
Brawo.
Pomaga Pago.
Nice, ładnie.
Good job.
Przedała się, Pago pomaga. Nie no.
Gdzie stajesz, Paweł?
Ja do lewej.
No widzę, widzę. No niektórzy nie kumają żartów, no co?
Możesz dać palaka i do prawej iść
Od
Co zrobić?
tam.
razu?
No daj.
Drzwi zbili, a coś.
Tak. Kurnik, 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 kurnik. Ajajajajaj.
A czemu ja go nie mogę trafić?
Paweł!
Plantuję.
Pawełku kochany, kurwa dupi tam.
Czekam na ciebie chwilę.
Kurnikiem jestem.
Tylko kurnik po headzie masz. Nice.
Minus.
Pode mną jeden jest, wiesz?
Dałem.
Czekam na ciebie chwilę jeszcze.
Uff, ale fines mi dał. Kurnik.
Smoka masz, Paweł, na heavenie tu do lewej. Palaka w sumie. Nie widziałeś go?
Uskoczyłem mu na łeb. Ta.
Zejdźcie dół może.
Nie widziałem więcej.
Wchodzą rampę. Trzech.
Przez ostatnią.
On jest po headzie za tą czerwoną nieokrzesana. A drugi tam. Nice try, nice try.
Nie wiem,
Kurnik!
Paliłam kurnik.
Dwa najdę do przodu dali. Ja mam 28. Wyszli?
Nie.
Nie, nie.
Skanują od przodu. Dwór odpuszczony mam, bo teraz nie przejdę, jak skanują.
Kurniku, gościu.
Palił mnie.
Kurnik pikuje.
Nie wyszedł.
Uważaj rampę.
Rampa coś, no. O.
Jeszcze dwóch rampa.
Sobie ja, jeszcze jeden.
Jeszcze jedna rampa.
Super. Co tu się odpierdoliło? Jeszcze rampa, rampa ostatni, rampa ostatni, rampa, rampa, rampa.
Flesza.
Do lewej gdzieś.
Brawo.
Jak to wygraliśmy?
Wiesz, co się stało? Ktoś rzucił źle flesza i wszyscy byli
Oni sobie flesza
<laughs> Sami se
doślepieni.
na papę dali.
flesza dali.
Ta, jak ja usłyszałem flesza, że wybucha, od razu wstałem i dostali po headzie, nie?
Jak bot stał tam.
Nie wiem, co tam się odjebało.
Rzuć mi dwa.
<laughs> Pago fleszowała. Nate jeden na dworze.
Na silos jeden wchodził, na silos jeden wchodził.
Ta. Trzymasz na czerwo? Halo?
Trzymam, trzymam.
Dobra.
Jeden jest w tym?
Leży.
W kurniku?
W tym?
W kurniku, w kurniku. <laughs>
Aha, okej.
Na czerwo nie widzę.
Od przybo wszedł, leży.
Okej, jeden dwór głęboko jest, nie strzela się ze mną. Zero ma. Nie wiem, jadę tam chyba plus W, bo leży.
No nie mogę! Lepszą broń ma! W kurniku, Ginold.
No spokojnie, no spokojnie.
No to paka na dworze.
Na dworze jest paka?
Ta.
Mhm, mamy.
Idę.
Jest, trzyma tą pakę. Podchodzi powoli. Najda tam Paweł może. Ona blisko tu za niebieską ich. Ich niebieska. Super. Pięknie. Kuniold odpalił maszynę.
Coś dostał, nie? Mało chyba.
Nice.
Nice.
Nie, dostał 83.
Jeszcze jeden.
Dłużej czekaliśmy niż graliśmy.
Krata. Jeden leży. Chciał do kraty zbiec. Silo jeden.
Silos tupie, na silosie.
Dwa. Zeskoczył sobie. Dwóch, dwóch, dwóch.
Fleszuję ci ten outside.
Nie trzeba.
Nice.
Bagieta. Wyszuję raz za Feniks, nad Feniks.
Za czerwo był.
Nice.
Jest tak.
Kosy go.
Drzwi, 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 wychodzi drzwi. Nice, GG.
GG, ładnie, ładnie.
GG!
A, przejechali się.